Witam wszystkich bardzo serdecznie. Tak więc zobaczcie, jakie zmiany zrobiłem w tym moim domku. Tak więc pierwsze piętro, jak widać, bez zmian. Tylko lampę dodałem. Drugie piętro, tak jak widać, bez zmian. Trzecie piętro bez zmian. I ostatnie piętro bez zmian. Tak więc o co mi chodzi? WTF? Tak więc nie wiem, czy zauważyliście, ale bardzo długo nie nagrywałem. Jest to spowodowane tym, że nie za bardzo mam czas, żeby nagrywać. Jestem dosyć zajęty, no nieważne co. Dawno mnie nie było na serwerze, tak szczerze. I jak widzicie, gubię się wszędzie. Pójdę tam zobaczyć, co się zmieniło. Tak naprawdę w sumie tak zobaczyłem, co się działo na serwerze. Ale w sumie... A, to jest mój sulfur factory. Znaczy goo. Bo wtedy mi coś do czegoś było potrzebne, pamiętam. Ale tu laguje. A nie, to Fraps. Okej. Tak więc nieważne, dlaczego mnie nie było, ale mnie nie było. I raczej to nie to, że to się zmieni, raczej będzie cały czas tak. Tak więc spodziewajcie się tego, że raczej odcinki będą wychodzić raz na miesiąc, albo nawet rzadziej. No, bądź to nie będzie trwało, mam nadzieję, aż tak długo. To będzie trwało, dopóki się nie przyzwyczaję, albo dopóki się coś nie stanie, że... Nie to, że nie chce mi się nagrywać ani nic z tych rzeczy. Po prostu to jest rzecz ponad gry i rozrywkę. Po prostu, no nieważne. Chciałbym sobie pograć, niestety w ogóle praktycznie ostatnio nie gram. Tak więc zmiany, tak więc tu jest szkło, tu jest szkło, tu jest netherrack i nie działają drzwi. No po prostu super. No. Nie było mnie 2 tygodnie na serwerze i już jest świetnie. I poza tym, co się jeszcze zmieniło? Maszyny. Nie ma maszyn. I połowę paneli słonecznych, zresztą 4 Ultimate Hybrid. No i tam kilka tych zwykłych Advanced. Super. Kable poznikały, tak jak widzicie. Naprawdę świetnie. Lepiej być nie mogło.
Jak widzicie, ktoś naprawdę bardzo mądry to wszystko podłączał. Pomyślicie sobie, kto już by taki to mógł być? A ja wam powiem tylko i wyłącznie tyle, że ja tak naprawdę wiem, kto to był. To na pewno był Gargamels, bo on się naprawdę bardzo dobrze zna na tym wszystkim i on wiedział tak naprawdę, co robi. I oczywiście jego pretekst będzie, że ale ja tylko chciałem trochę energii dać do maszyn. Wybuchło i pewnie nie chciał o tym gadać, także poszedł sobie. I widziałem nawet, że zrobił trochę swoich maszyn. Byłem u niego, ale nie jest to zbyt wiele maszyn. Większość ludzi na tym serwerze już nie gra. Nie wiem, czy to jest spowodowane tym, że ja już nie gram, czy to jest spowodowane tym, że Feed the Beast ostatnimi czasy stało się mniej popularne. Wyszły tam różne gry ciekawe w ogóle. Nie wiem, nieważne. Ale wiem, że Feed the Beast już nie jest zbyt popularne. I w związku z tym ja się cieszę, bo w sumie granie w gry, które nie są popularne, jest fajnie, bo nie wiem dlaczego, ale może kiedyś Feed the Beast będzie się zaliczało do klasyków czy coś takiego, a ja będę w to grał. Nie wiem. Chociaż wątpię, czy mody mogą się zaliczać do klasyków, ale nieważne. Tak jak widzicie, no to nie jest zbyt fajnie, że ktoś rozwala maszyny, idzie sobie i później w ogóle nie gra i tak dalej. No. Rozumiem wszystkie wytłumaczenia, że co się stało i tak dalej. No super, no fajnie, no ale no mnie to nie bardzo obchodzi, tak? No. Nie za bardzo... No, ktoś się tutaj na pewno nie mówię, że to jest Gargamels, ale szczerze, nikt mi tak nie zrobił, a chyba z dwa bądź raz już coś takiego się zdarzyło. Że po update'cie chyba maszyny wybuchają bardziej, tak więc powiedzmy jedna z maszyn, powiedzmy, nie wiem, ta i ta wybuchła i zrobił się jeden wielki blast tutaj i wybuchło wszystko. Tylko, jak zauważycie sobie tutaj, nie ma dwóch panelów słonecznych. I no troszeczkę mi się mało, to jest dosyć mało prawdopodobne, że wybuch był taki silny, że to wszystko wybuchło i akurat te dwa panele słoneczne rozwalił. I dzisiaj taki bardziej detektywistyczny odcinek. Ale zobaczcie, Gargamels, nie wiem, nie zgadałem z nim, ale prawdopodobnie przestał grać, bo nie widzę, żeby miał dużo zaawansowanych rzeczy. Zresztą jego UU i ilość Wchodziłem chyba 3 dni temu. Jak widzicie, tego nie zmienił, także raczej już nie gra. I patrzcie, co tutaj ja widzę. Ja wiem, że on sobie zrobił jeden. Tak, to chyba nawet mi mówił, że sobie zrobił jeden. Ale skąd by tak szybko miał kolejne 4? Nie wiem, może faktycznie sobie zrobił, może wziął ode mnie 2, bo tamte 2 wybuchły. Bardzo możliwe, naprawdę nie chcę spekulować ani nic z tych rzeczy, ale to mi się naprawdę wydaje podejrzane. Zresztą WOD, byłem u niego w bazie, nie chcę mi się tam iść, tam jest dosyć długa droga, on dosyć daleko mieszka. WOD, dobrze mu szło, ale no nie widziałem Ultimate Hybrid, widziałem hybryd. Także no z tego co widzę, to wina Gargamelsa i... Tak. Tak, serwer, coś tam, świat zapisów. Nie, wiem, że to się coś tam skończyło, premium i tak dalej, ale patrzę, że włączony serwer, to jeszcze nagram tutaj stąd. W ogóle to co teraz robię, nie ma sensu, żebym cokolwiek tutaj zrobił, bo ja już mam swój własny zapis na swoim własnym serwerze. Prawdopodobnie będę szukał nowego serwera. Będę chciał kupić serwer. To jest związane z tym, że wreszcie mam swoje własne dochody i mogę utrzymać serwer, że tak powiem. Także nie wiem w jakiej cenie będę... Na pewno, jeżeli ktoś ma jakieś fajne serwery, które mogę kupić wizą, kartą wizą, nie żadne PayPale ani nic z tych rzeczy, no, bym był bardzo wdzięczny, jakby mi ktoś coś takiego podesłał. Ale poza tym, to skończąc moją myśl o tym, ktokolwiek to zrobił, nie mówię, że to jest Gargamels, to jest tylko moje przypuszczenie, że mógł to być Gargamels. Tak więc, o, biedny Krykry, okradli go z panelów słonecznych. Krykry, jeżeli to oglądasz, to mi szkoda cię, ale to naprawdę nie byłem ja. Krykry w ogóle tak, by the way. Ciekawe, czy oglądasz w ogóle. Myślę, że tak, bo ty tam wcześniej mnie oglądałeś. Często recharge'owałem sobie mój Gravity Chestplate, bo tutaj zawsze było pełno energii. Ale poza tym To ja tu nic nie ruszałem. Często tu chodziłem na polowania, na przykład endermany czy coś takiego, ale przeważnie omijałem twoją bazę. No nic, dobra. Jak zwykle zagadałem się, chciałem sobie pójść gdzieś, żeby, nie wiem, coś było ciekawiej czy coś, ale jak zwykle z tematu zeszłem i to mocno. O co mi chodzi? Chcę kupić serwer. Będę miał serwer. Nie chcę, żeby wyszło mnie za drogo, bo wiem, że tam mogę za 50 euro kupić jakiś tam, słyszałem przynajmniej, że mogę za 50 euro kupić tam jakiś serwer, unlimited slots i tak dalej, no super wypasiony, no ja nie chcę czegoś takiego, chcę, nie wiem, żeby miał jakieś ograniczone sloty, żeby był dosyć dobry. Dosyć dobry mam na myśli, że no taki jakiś, no żeby nie lagowało i tak dalej, tak? Żeby miał odpowiednią ilość slotów. Myślę, że 20 slotów na początek by mi wystarczyło i to na lajcie. Przynajmniej mi się wydaje. I poza tym myślę, że jeżeli ogarnę to, rozpocznę od nowa rekrutację. Tak, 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 nie pomyliliście się. Wszyscy ci, którzy chcieli tam wcześniej pograć i tak dalej, no proszę bardzo, nie ma problemu, możecie zagrać, ale jak widzicie, no generalnie dawałem ludzi do serwera z takim zaufaniem. Jeżeli ktoś powiedział mi, że będzie nagrywał, ja mu wierzyłem od razu na słowo, proszę bardzo, będziesz nagrywał, proszę bardzo, wbijaj na serwa, bum, nie ma problemu. Ale jak widzicie, no większość po prostu chciała się tylko i wyłącznie dostać na serwer, żeby pograć chwilę i później za chwilę wyjść, bo wiedziała, że im się znudzi. No jest bright. Tak więc w ogóle mam pomysł. Zrobimy noc. Nie pamiętam, czy tam było IP serwera, także taki mój mały trik. Tak więc, żeby się dostać do tego serwera, o ile w ogóle mi się uda utworzyć ten serwer i tak dalej, żeby nie było to zbyt drogie i tak dalej, bo też nie chcę zbytnio nadwyrężać moich funduszy. No i gdzie ja skończyłem? Tak. Tak więc, żeby się dostać do tego serwera, co trzeba zrobić? Po pierwsze, muszę mieć dowód na to, że nagrywacie.
Na pewno no ludzie bez kanału, którzy założyli kanał i mówią, że będą nagrywać, no spoko, to nie wiem, na przykład nagrajcie filmik, w którym pokazujecie, że chcecie dołączyć do tego serwera, bo nie wiem, pokażcie na Feed the Beast, że umiecie zrobić to, umiecie zrobić tamto, znacie się na tym modzie, na tamtym, nie wiem. Na pewno nie będzie łatwo się dostać na ten serwer. Nie tak łatwo jak wcześniej przynajmniej. Nie mówię, że to będzie niemożliwe czy coś, ale no naprawdę chcę jakiś porządny dowód. Nie chcę słyszeć czegoś takiego, że mam ileś tam, powiedzmy, nie wiem, 3000 widzów i coś takiego, dodaj mnie do serwera, bo mam 3000 widzów, czy coś takiego, no super, no fajnie, masz 3000 widzów, ale możesz na przykład nie nagrywać, czy coś w tym stylu, no, że nie może być, co nie? Także na pewno ilość widzów, nie wiem, możesz nie mieć widzów, a możesz nagrywać na przykład codziennie odcinek, czy coś takiego, no. Tacy ludzie na pewno będą mile widziani i tak dalej, co nie? Ale na pewno nie tacy, którzy, no tam... No zresztą przykład jednej osoby z tego serwera, już tam nie będę wymieniał imion, a raczej ników, też ma sporo widzów i no nic nie nagrywa. No nie no, ja to nie rozumiem to, że nie chce mu się grać, powiedzmy, czy coś takiego, no ale no to dlaczego, jeżeli komuś się nie chce grać i nudzi mu się gra po miesiącu, chciał tak bardzo dojść na serwera i mówił, że będzie grał i tak dalej. No, jak dla mnie to nie ma sensu, wymyślcie co chcecie, tak? Co idzie do drugiego mojego punktu, że jeżeli ktoś wejdzie na ten serwer, nie mówię, że będzie musiał grać, na przykład, nie wiem, przynajmniej godzinę dziennie. Nie, nie, nie. Ja wcale tego nie mówię. Niech to będzie godzina miesięcznie. Godzina miesięcznie, to nie jest dużo, nawet pół godziny miesięcznie, ale żeby to nie było tak, że ktoś gra powiedzmy 24 godziny na dobę przez tydzień, później gra powiedzmy jeden dzień w tygodniu, a później nie gra przez pół roku. To jest moim zdaniem bez sensu. Wolę systematyczne granie niż szybkie granie i później się komuś coś szybko znudzi, co nie? No zresztą ja jestem też samym przykładem. Tak naprawdę, no, Feed the Beast teraz, że ja zrobiłem Industrial Crafta, jest dosyć... Industrial Crafta jest dosyć no takie nudne. No nie ma już tak naprawdę co robić. Chociaż oczywiście niespecjalnie jestem tutaj na tej arenie, bo oczywiście jeszcze jest ta arena i w ogóle miałem zrobić zamki i tak dalej tutaj. Także naprawdę ja jeszcze mam sporo do roboty, jeżeli chodzi o Feed the Beast.
Tak więc niby nie mam co robić, tak naprawdę nie chce mi się tego robić, ale tak naprawdę wiecie, to jest tak jak z... Nie wiem, nie mam akurat dobrego przykładu, ale mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Tak więc, jeżeli nawet nie uda mi się zrobić serwera, prawdopodobnie ktoś będzie musiał polecić za to, co ktoś zrobił. I w ogóle z tego, co widziałem, bardzo dużo ludzi nie gra już na tym serwerze. Z tego, co widziałem, jak ja przestałem grać, to tak naprawdę każdy przestał grać, ponieważ to, co widziałem ludzi, którzy mają teraz to wszystko zbudowane, to tak naprawdę to było to, co mieli zbudowane, kiedy ja ostatni raz byłem na serwerze, także no, to chyba tłumaczy samo za siebie. Zresztą mogę wam nawet pokazać przykład Elaja. Ups, jak widzicie, dawno nie grałem. Elaj naprawdę mu dobrze szło i tak dalej, wszystko chciał sam zrobić, ale z jakiegoś powodu mu się chyba znudziła gra, bo już nie widzę, żeby grał. No i jak widzicie, no o tym mówię, chciałbym jakiś porządniejszy serwer, bo jak widzicie, ten serwer nie jest, naprawdę, on ma chyba 1 giga RAMu, to nie jest zbyt dużo. Tak jak widzicie, prawdopodobnie miałem wypuścić odcinek ten i prawdopodobnie wypuszczę dwa odcinki, ten informujący i ten tutaj, może tamten jutro wypuszczę czy coś takiego, ale no nie wiem, no na pewno rekrutacja zaczęta, na pewno jeden, przynajmniej na razie, jedna osoba odpadnie i druga osoba dołączy. Zastanawiam się również nad resetem mapy, czy jest w ogóle sens jeszcze tą mapę trzymać, ale tak się zastanawiałem przez ileś i wydaje mi się, że ktoś może tu mi zaproponować, ale myślę, że jeszcze nie. Jeszcze nie. Może kiedyś, ale jeszcze nie. Tak więc, no nie wiem. Taki informacyjny, bo kojarzę, że pewnie niektórzy myślą, skończył z YouTube'em. Nie. Po prostu nie mam czasu na nagrywanie. Tak jak mówiłem, odcinki będą raz na ileś. Także no nie wiem, jak ktoś chce dołączyć, proszę bardzo, jak nie, to nie.
No i to by było na tyle, nie chcę za bardzo przedłużać, chociaż na pewno ten odcinek trwał więcej niż 30 minut. No nieważne. Tak to jest, ale troszeczkę informacji musiałem powiedzieć, bo większość z was raczej nie wie, co się dzieje i tak dalej, i tak dalej. Także trzymajcie się. Do następnego razu. Mam nadzieję, że to nie będzie za miesiąc, ani nic z tych rzeczy. Mam nadzieję, że się jakoś, nie wiem, wyrobię. Przynajmniej raz na weekend będę cokolwiek nagrywał. Ostatni weekend miałem dosyć zajęty. Ten znowu mam poniedziałek wolny, także dlatego to nagrywam. Jeszcze raz dzięki serdecznie za oglądanie i do następnego. Mam nadzieję, że niezbyt długo. Na razie.